Witam wszystkich na naszym kanale na YouTubie. Witamy w salonie Dwa Kółka. Mieścimy się 30 km od Bydgoszczy w Nakle nad Notecią. Jesteśmy zlokalizowani tuż przy obwodnicy Bydgoszcz-Piła. Nasz salon jest największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, kłady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Zapraszamy do naszych sklepów internetowych salon2kółka.pl oraz kładypolska.pl. Pamiętajcie, że u nas załatwicie wszystko przez telefon, czyli wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj oraz sprzedaż ratalną załatwicie przez telefon. Proszę Państwa, dzisiaj prezentujemy Państwu obecnie chyba najtańszego quada z homologacją drogową, jaki jest na rynku. Wszystko dużo się pozmieniało od ubiegłego roku. Quad Magnum 250 z homologacją drogową T3B. To jest homologacja na jedną osobę i T3B, czyli jest ten pojazd rejestrowany jako ciągnik rolniczy. Magnum 250 występuje w trzech wersjach kolorystycznych. Przed Państwem wersja chyba najładniejsza, wersja militarna, zielona na aluminiowych felgach. Dwie pozostałe wersje to wersja czarno-czerwona i czarno-niebieska, która występuje na kołach stalowych i wtedy na tych kołach ma charakterystyczne bedloki, czerwone bądź niebieskie. Na co warto zwrócić uwagę w takim Magnumie? Bardzo wygodne miejsce do przekładania biegów. Prawa ręka, tutaj bardzo wygodnie, nie trzeba nigdzie szukać tych biegów pod prawą nogą niżej. Fajnie wyposażony, mamy osłony dłoni, oparcie, elektroniczny licznik, ale zaznaczam, że jest to quad na jedną osobę. No i spójrzmy, co mamy. Silnik Fenhona 4T z chłodnicą oleju, pojemność 250, moc 1765 kW, czyli 24 konie mechaniczne, rozruch elektryczny, e-start, skrzynia biegów automatyczna, koła dziesiątki, hamulce, przód i tył tarczowe hydrauliczne, łańcuch 530H, wymiary. Długość 1700 mm, szerokość 1100, wysokość siedziska 430 mm od podnóżka. Prędkość maksymalna 60 km na godzinę, obciążenie do 200 kg i gwarancja od Apollo 24 miesiące. Tak wygląda sprawa z quadem Magnum. Oprócz tego z tych quadów z homologacją mamy jeszcze modele Bashan 250, ale to jest model już z manualną skrzynią biegów, czyli musimy te biegi przekładać. Tutaj wiadomo, przekładamy na jedynkę i cały czas jeździmy.
To chyba wszystko o tym Magnumie. Zapraszamy wszystkich na salon2kolka.pl oraz quadypolska.pl. Zapraszamy również na nasze media społecznościowe, na nasz kanał na YouTubie, na nasz Facebook oraz na nasz Instagram. Tam zamieszczamy filmy i zdjęcia z produktami, które Państwu proponujemy. I proszę pamiętać, salon2kolka.pl, quadypolska.pl. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.